Innowacją mostka z poprzedniego naszego shorta, czyli mostka w gitarze TELECASTER, jest już tego typu most, czyli mostek oparty o 6 siodełek, 6 śrubek do regulacji menzury, no, który jest dużo, dużo łatwiejszy i dużo, dużo wygodniejszy do ustawienia i po prostu no, jest lepszym rozwiązaniem. Jak zapewne też zauważyliście, mostki typu TELECASTER są to takie mostki, na których cała ta blacha tutaj jest podstawą do tego, ażeby zamontować pick-up pod mostkiem właśnie, lub tutaj nawet można powiedzieć, że w mostku. Taki rodzaj montowania niektórzy twierdzą, że ma wpływ na to, jak taki TELECASTER gra. Czy to jest prawda, czy nie? Ja tego mimo ponad 20-letniego doświadczenia z gitarami elektrycznymi nie wiem, ale różnych ciekawych rzeczy dowiecie się na moich social mediach. Filmiki o gitarach zapraszają.